Już po raz kolejny na zaproszenie właścicielki salonów optycznych Brejnak gościł w Dzierżoniowie mistrz świata stylizacji Olaf Tabaczyński.
Lubi ludzi i lubi swój zawód, no jak widać. A nasze klientki chcą akceptacji w tym, co wybierają, a czasami się czują takie też niepewne. I po to jest pan Olaf, żeby im tej pewności nadać i żeby pomóc im w doborze. Mam klientkę, która u nas robi okulary od lat i ja przyznaję się do tego, stawiłam ją w pewne ramy kolorystyczne. A się okazuje, że ona w innych kolorach też bardzo dobrze wygląda. Dlatego po to są te spotkania, nie tylko dla naszych klientów, ale też dla nas, żebyśmy też sobie uświadomili, że zmiana jest konieczna.
Wiele pań tego dnia dzięki Olafowi Tabaczyńskiemu zmieniło sposób patrzenia na siebie.
Zmieniamy okulary, zmieniamy styl i pan Olaf miał rację. Przyciemniały mi tamte okulary, dawały mi jakiegoś takiej jaskrości, a teraz wybrałam bardzo fajną oprawę i jestem zaskoczona, bo wybrałam zupełnie inny kolor i się nastawiałam. Nastawiałam się na czerwień, a wyszedł złoty, srebrny raczej. Bardzo mi się podoba.
A to nie jest tak, że my jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych kształtów, kolorów i uważamy, że przez 10-20 lat mamy wyglądać tak samo.
Tak właśnie, bo ja nastawiałam się na czerwień i szłam z tą bordo czerwień, a to okazuje się, że zupełnie inny kolor mi się dobrał do okularów. Jestem bardzo zadowolona.
Czyli warto czasami skorzystać z takich fachowców, którzy doradzą i mówią: nie, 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 zmieniamy twój wizerunek.
Oczywiście, że warto, bardzo warto, bardzo się cieszę, miło mi było bardzo. Pan jest bardzo pogodny, uśmiechnięty, doradzi, mile to wspominam.
Na pewno mamy ten układ znowu lat 60., nie? Czyli takie.
To są te, które mi doradził pan.
Tak. No. I to jest też fajnie, bo one ze strojem troszkę grają, nie? I tutaj ta.
No ja tak zazwyczaj chodzę, jasny t-shirt, czarna, inna tam marynarka.
I tu cały czas mamy lata 60.
Także te odebrał.
Absolutnie to czuć, nie?
Te dobrał. Ja natomiast wtedy upierałam się przy złotym pasku.
Dobra, tak, sympatiko. Mhm.
Zupełne zaskoczenie. Nie spodziewałam się doboru takich okularów, bo odbiegają one zupełnie od tego, co nosiłam do tej pory.
No właśnie, ale jak pani na siebie patrzy w lustrze, podoba się pani?
Jak najbardziej. Bardzo fajna inicjatywa, polecam jak najbardziej, zwłaszcza że wybór opraw jest olbrzymi i trudno dobrać coś właśnie dla siebie. Na początku jest jakby analiza kolorystyczna, co komu pasuje, jaka paleta kolorów, natomiast później następuje dobór z odpowiedniej kolorystyki opraw i następnie dobór kształtu do twarzy, do charakteru, do ogólnego wizerunku. Zdecydowanie teraz okulary stały się biżuterią, która jakby najbardziej podkreśla wizerunek, podkreśla charakter. No i oczywiście służą też do widzenia, do patrzenia, ale to jakby coraz bardziej schodzi na dalszy plan.
Każda wizyta Olafa Tabaczyńskiego w salonach Brejnak to kilkadziesiąt nowych, uśmiechniętych i odkrytych na nowo twarzy.
Mam wrażenie, że w stylizacji opraw okularowych jesteś jak lodołamacz. Łamie tą skorupę, która jest na zewnątrz, a i tak płynie na wodzie, która jest pod spodem. I wydaje mi się, że właśnie te przyzwyczajenia stają się taką jakby skorupą, która nie pozwala nam się ruszyć jakby w głębszym myśleniu i zastanawianiu się nad sobą. Bardzo mało ostatnio czasu poświęcamy sobie. Dzisiaj czas poświęcamy właśnie naszym klientom i te oprawy bardzo często docierają w troszkę głębszy sposób, bo odzwierciedlają nasze właśnie przyzwyczajenia, które nie do końca sprawdzają się po dłuższym czasie. Nigdy nie jest za późno za zmiany i powiem szczerze, z radością dzisiaj obserwuję, jak właśnie klienci nagle dojrzewają do tych zmian. Jest to czas, który poświęcamy sobie pół godziny, godzinę czasu przy stylizacji opraw okularowych i nagle zauważamy samych siebie i mamy ochotę na zmianę. Oprawa ma swój kształt, oprawa ma swój kolor, oprawa ma swój materiał, oprawa ma swoją strukturę, oprawa ma swoją wytrzymałość. W związku z tym możemy na zasadzie dopasowania szukać lepszych rozwiązań dla naszych klientów, na przykład sugerując się kształtem twarzy, wielkością twarzy, zawodem, funkcją, jaką w życiu wykonujemy, po to, aby one nie przeszkadzały, a komplementowały nasz sposób życia.
Wszyscy ci, którzy nie zdążyli na spotkanie z Olafem Tabaczyńskim w salonie optycznym Brejnak w Dzierżoniowie, mogą to zrobić już 6 marca w Bielawie. Oczywiście po wcześniejszym umówieniu się osobiście lub telefonicznie, do czego zachęcamy.